Czołem widzowie, trzeci film z Gorzowa Wielkopolskiego to wizyta w jednym z najczęściej polecanych lokali w tym mieście, stosunkowo nowe miejsce, ale już zdążyło zebrać spore grono zwolenników, a mianowicie Maks Kebab. Ja byłem w sobotę i trafiłem na eleganckie mięso wołowo-baranie w płatach, zrobiłem przebitkę. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Od razu podkreślam, że właściciel mnie poznał, ale poprosiłem o brak faworyzacji. To zapewnił mnie w ten czas, że każdy dostaje tyle samo mięsiwa, bo jest ważone 150 gramów wołowo-baraniego w jednej i drugiej pozycji i cena w obydwu przypadkach to 34 zł. Trochę drożej, ale za jakość trzeba zapłacić i warto mieć to na uwadze, że to nie parszywa, kolejna parszywa kula mocy. Zamówiony placek na pierwszy strzał, chrupiący i ciepły, ale warzywka nie zdążyły zaparować, sosy mieszane, robią je wedle własnej receptury, warzywa widoczne na ekranie, co tam się znajdowało. Zrobiłem przebitkę na gablotkę, także widać ostrość leciutko wyczuwalna, zatem to na plus. Naprawdę je się to z przyjemnością, ale ja chciałem wyodrębnić smak mięsa, więc wziąłem jeszcze bułkę. Bułka też 34 zł i jest to pozycja na większego głoda. Tutaj mogłem skupić się na smaku samego mięsa i czuć w strukturze, że w porównaniu do kuli mocy jest bardziej nabite, czuć, że to płaty. Wołowina przechodziła delikatnym posmakiem barana i powiem wam, jak kepsy mi się przejadają, tak tutaj zjadłem z ochotą. Bułka chrupiąca, w zasadzie obydwie pozycje, wspólnym mianownikiem jest mięso i wyszło to pozytywnie. Widziałem komentarze pod fotką na Facebooku. To gdy coś było nie tak z kebabami zamawiającymi przez ludzi, jak ktoś zamawiał kebaba i coś było nie tak, to właściciel starał się wyjaśnić sprawę i dawał nawet jakieś gratisy konsumentom, jak coś nie pasowało. Widać, że tam się starają i zależy im na kliencie, zatem jak ktoś jeszcze nie jadł, to wpadajcie wyrobić sobie zdanie. Moim zdaniem mięso wołowo-baranie w płatach jest tego warte, ale pewnie uruchomi się duża część społeczności, że trochę drogo. Ocena końcowa jest taka, że Maks Kebab jak dalej będzie serwował takie mięsiwo, to zgarnie dużo klientów i ja za nich kciuki trzymam, także polecam i pozdrawiam, cześć.